W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Fortnite'a, a dzisiaj ze mną jest...
To no.
Yy, no, i zagramy sobie w parę, jak widzicie. A coś dziwnego? I napiszcie, bo będę robił jutro film z Minecrafta na telefonie. Napiszcie, czy... Który team bardziej wolicie? Team hamburgerki? Czy śmierdzące pomidory? Ej, czekajcie.
Dalej się nie da pisać.
Wiem. O, jedna osoba na live'ie, jej!
No ja.
A. No to wyjdź z live'a. Dwie osoby są na live'ie.
Dwie? Nie są.
Jeszcze zaraz będzie siedem osób, wiesz? Czekaj, puszczę piosenkę od Stewarda. Nie wiem, czy to słuchać na live'ie. A ty jesteś jeszcze na live'ie, czy już nie?
Słychać.
Nie wiem, czy to słuchać na live'ie. A ty jesteś jeszcze na live'ie, czy już nie?
No ja jestem, jest jedna osoba.
A.
Szkoda.
Dobra, jak coś wyłączam.
Co wyłączasz?
Dobra, jak coś wyłączam. Oj, są trzy lajki pod filmem. Znaczy pod live'em. Oj, straciłem jedną subskrypcję.
A ile miałeś? Ano?
Oj, straciłem jedną subskrypcję. Wiesz, ile mam wyświetleń razem ze wszystkimi live'ami i filmami?
sto dwadzieścia dwa.
No. Wiesz, ile mam wyświetleń razem ze wszystkimi live'ami i filmami?
Dwie osoby.
No.
Ja i ktoś.
Dobra, wyjdź z live'a, żeby nie było, że mnie oglądasz. Ja potrzebuję...
Dobra, gram.
Dobra. Ej, widziałeś coś w sklepie fajnego?
No te jakieś... Y...
Elektryczne. Jest zero osób na live'ie. Mm. Szkoda.
Jak pamiętacie, w tamtym live'ie, który był wczoraj, mm, zrobiliśmy, jak to się nazywa? Mm, trzecie miejsce. Dzisiaj się postaramy o pierwsze. Tak, tak, tak honor.
Tak.
I dzisiaj będziemy unikać wszelkich walk, no bo przez to akurat ja lamię.
Tak.
Jestem po prostu noobem. I teraz wam wytłumaczę, o co chodzi w konkursie. Jak będzie film, piszecie w komentarzu, bo na live'ie nie można. Co nie? Piszecie w komentarzu, że... Jak to się nazywa? Yy, zadam za... Teraz zadam wam zagadkę, albo na odcinku. I jedna osoba wygra z nami film, co jest bardzo, bardzo ogromnym sukcesem dla niego, bo możemy wbić parasolkę, T P i T D. Więc tak. Konkurs będzie, konkurs kończy się tak, jak zacznie się film, to tydzień. Wyjaśnię wam to w filmie, który będzie z Brawla. Typie, zaraz mi się net rozładuje pewnie. Tak jak zawsze. <gasps>
Ile tutaj typów leci?
Wiem, to jest dziwne. Dobra, mam, co, mam jakąś broń przynajmniej. Ja się zawsze cieszy...
A ja nie mam nic.
Ja się zawsze cieszyłem z obojętnie jakiej broni, zawsze jak miałem.
Dobra, ja mam M K.
Dobra, ja mam dla ciebie dwa pis...
Ale jakiegoś...
Dobra, mam tutaj dwa pistolety.
A ja muszę jakiegoś... Ja muszę jakiegoś shotguna mieć.
Ja mam granat, jest.
A nie mam shotguna, to jest wielki problem. Chodź tutaj do mnie.
Czekaj. O! Czekaj, dam ci jed... Dam ci lepszy kolor mojego tego pistoletu, który ja mam.
Nie, nie chcę. Uważaj, typ. Typ jakiś tutaj są.
Czekaj. Ja się tu chowię.
Zamknij. Czekaj, masz. Wypij.
Dzięki.
O nie, uważaj, ty się wyleczyłeś?
Mhm. I mam tylko pięć H P.
Brawo. Tam masz bandaże.
Dzięki.
O Boże.
E, jakim jestem głupkiem.
Może ja wezmę te granaty od ciebie.
Nie, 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 granaty są moje.
Tak, tak będzie najlepiej.
A ty... Nie no, fajnie, że mnie zostawiłeś, jak mam tak ba... jak mam taki kryzys. Nie no, bardzo ci dziękuję. Wszystko się objaśni. Kurczę, gdzie ty polazłeś? U mnie to ja atakuję siedem typu.
Mam jakoś...
Typów.
Ja mam jakiś typ.
Ała, ja też mam tutaj typa.
Idę.
Ała, mówiłem ci, nie zostawiaj mnie. Szybko. Debil, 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 debil. Ja... Dawaj, dawaj, szybko. On jest na samym dole.
On zeszedł?
No.
Nie, nie jest na samym dole.
A myślałem, że on jest na samym. No dawaj, zbieraj tą kartę i uciekaj.
Czekaj, tutaj no zbiorę.
Widzicie? O, Promek to dołączył.
Cii. Ciu, ciu.
Czemu nie wziąłeś mojej karty? A nie, dobra, wziąłeś. Dobra, i teraz szybko uciekaj tam, gdzie pieprz rośnie.
<laughs> To pieprz rośnie?
No.
Nie wiedziałam.
Chyba skądś musiałeś wziąć pieprz. O, na live jedna osoba, pozdrawiam, pozdrawiam. Dawaj teraz za każdą jedną osobę pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
Ej, Promek to gra. O, dziękuję. Dasz siorba.
O, apteka.
<gasps> Bum, bum, bum. Mam M kaszę. Mam M S K.
Ale kampa. <laughs> Ale kampa.
Ale to...
Normalnie.
Tomek. Promek to, wyjdź. My nagrywamy live'a. Tylko dwie osoby.
Jak nie pisze członkowie drużyny G S Sub Thomas i nic Power. Aha. Lol.
Dobra, ja stąd uciekam.
Nie, Franek to nie ma.
Ale był.
To co? Wygraliśmy, co?
Nie strzelaj.
Yy, to tak. Cieszcie się, bo za niedługo film z moim pieskiem kochanym, którego dostanę.
Serio?
No.
Kiedy?
Yy, kiedy dostanę psa?
dwudziestego czwartego już tutaj będzie.
dwudziestego czwartego. Impulsywki, czemu ty nie bierzesz?
No.
Czyli już jest wybrane, tak?
Bo ja nie chcę. Ciu, typ, typ, typ.
Mm, spoko.
Uważaj.
O, ty mały.
Ła.
Szybciej, lecz, lecz, lecz. Dobra, jest, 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 jest. Lecz do końca, le, lecz. Co?
Jest! Jak? O nie, przyszedł jeszcze drugi.
A to będzie wszystko na live, co się działo. Czekaj, live już trwa dziewięć minut, pięć, dziesięć minut. Ja myślałem, że ci już nie podniosłem. O dobra, nikogo nie ma na sześciu. To dobrze, że wyszedł. O dobra, nikogo nie ma na sześciu. To dobrze, że wyszedł. Dobra, mm, to tak. Ej, ale mnie to zastanawia, kto mógł dać unsuba, co nie? O, są dwie osoby na live. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Nie, to jesteś ty pewnie, co nie? Dobra, przyznaj się, że to ty jesteś.
Ja mam wyłączony telefon teraz.
A. Dobra. Fajnie, że są dwie osoby na live'ie. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję bardzo, że jesteście ze mną. W trudnych i dobrych chwilach. Teraz nie lecimy na wykrzywione. Leć prosto, prościusieńko za mną. Okej, honor.
Ty patrz, patrz, patrz.
Co? No i hamburgerek.
O, burgerek i pomidorek.
No nie, ten szkraba, ty mały debilku. Debilko.
Ja, ja strzelam do hamburgera.
No zostaw hamburgera. Dobra, zostaw go.
Dobra, zgubmy ziemię.
Ej, mogę w końcu ja kierować?
Dobra, no to gdzie?
Wyskakuj.
No ale gdzie?
No lecisz za mną czy nie?
No ale gdzie?
No leci.
No ale gdzie?
Na piramidy!
Jeszcze tam typów poleci.
Nie żartowałem, Habi. Prank.
To gdzie tutaj?
No, tutaj. Co, co ty zaznaczyłeś?
To gdzie?
Chodź.
To gdzie w końcu? Ja już lecę na, ja już lecę na piramidy.
Robimy tak, że...
A już tam nie dolecę.
Ok. To spoko, bo ja mam karabin.
Z tłumikiem. Zobaczysz, jaki tutaj był dobry trop, drop.
Bo mam szary pistolet.
Ja mam kolejny karabin.
Wychodzi do mnie już.
No wiem, i mam siorba pięćdziesiąt procent. Ła, chodź do mnie też, bo ja spadam z dużej wysokości.
Czekaj, bo muszę jakąś lepszą broń.
No kurczę, to ja ci dam, jak mnie uleczysz. A nie lepszą broń, bo później tracimy czas. Yy, strzał w dziesiątkę. Masz jakąś lepszą broń, czy masz tylko ten pistolecik?
Mam.
Dobra. Czekaj. Yy, chcesz to?
Tak.
Bo patrz, co ja mam. Ja sobie to wypiję jednak. Żeby być bardziej odporniony. Nie, no dziękuję!
O, sorry.
<laughs> Piłem sobie i w trakcie impulsywa poleciał. Dobra, biorę ten pistolecik. Każda broń się przyda. Jakby był koniec ammo. Czemu ty tego jeszcze nie opróżniłeś? Co ty robisz?
Szukam typu. Widzę typa. Widzę typa.
Czemu otworzyłeś ogień? Żebyś ty zaraz, żebyś ty zaraz nie leżał.
Cicho. Chodź.
Czekaj. Chodź do mnie, mam coś. Czekaj. Nie możemy się rozdzielać. Dobra, będę mówił głośniej, bo jest live i mnie nie będą słyszeli. Dobra, mm. Chodź tu. Chodź tu, patrz co mam. Mam takie... Mam sześciopaka, mam piciopaka. O, tak ci to wytłumaczę. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to jest piciopak od dzisiaj. Patrz, mam piciopaka.
Dawaj.
Rzucę nim w ciebie. No chodź tu, bo jeszcze bym przypadkowo rzucił.
Szybko. Szybko. Szybko.
Dobra.
Tam są typy.
Mm. A ja w ogóle tego nie... A no, bo to mi dało na życie. Dobra, typie, my to wygramy. E, dziękuję bardzo widzowie, że mnie wspieracie w tak trudnych chwilach. Ła. Lecimy. O, mam kamień. Dobra, i... Tu, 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 tu.
Ej, typy, pomóż. Ej, pomóż, chodź tutaj. Leży.
Dobra, ja jednego obijam. Tego, którego obiłem, jest obok ciebie.
Gdzie on jest?
On gdzieś tutaj jest. Dobra, strzela. Wiem, gdzie jest. Gdzie to poleciałem? Kurczę, nie, nie, nie.
Zabiłeś ich?
No, zabity. Zabici dwóch.
A dobrze, że go obiłem, co nie? Dobra. Yy, mam trzydzieści i się bardzo boję. Nie no, wszystko zabierasz. Patrz, kogo ja mam, kałacha mam.
No ja i tak nie chcę.
Co ty <laughs> zrobiłem?
O nie! Ale zło. I takie dobra, no to idziemy. Tutaj, o nie. Tutaj poczekam.
No to fajnie.
Kiedy tutaj dojdziesz. Ty, to jest gdzie skrzynia?
No nie no, no to fajnie czekasz. On mi zaczyna powoli net laczyć. A podobno mam taki niezawodny. Nie mam impulsywek.
To chodź do mnie.
No to to mam minigun, nie żartuję. Bandaże! Muszę sobie jednego bandaża zjeść. Nie żartuję.
Ja mam minigana. Przy mnie jest minigun.
Biegnę. Usłyszałam minigun? Minigun na miejscu. A ja mam...
Patrz, co mam w ręku.
Ja mam bandaż gun.
Patrz. A patrz. I patrz.
Wiem, miniguna trzymasz. Daj tego miniguna. Dobra, czekaj, ja ci dam tą broń, okej?
Nie chcę.
To czekaj, bo ja...
Pluję na, pluję na tą broń.
Czekaj. Ale na ciebie.
Szybko.
Uuu.
Chodź. O ty. Ja ci ratuję życie.
A kto tutaj poobijał typów, jak powiedziałeś, że są typy? Kto tutaj odwala ci robotę?
Jed, jednego mi obiłeś. Jednego ci ja sam zabiłem.
Nie, obiłem ci go trochę też. A je...
Bez twojego obijania.
dasz mi... Dobra, dasz mi może amunicję do tego?
Ej, typy.
Ej, no to mamy problem, bo ja nawet nie mam...
Ej, ale pomóż.
Ale ja nawet nie mam ammo. Szybko wrzuć ammo.
Cześć, tutaj masz.
Dobra, ja dziękuję. I robimy wjazd na chatę.
Leży. Uważaj, jeszcze jeden leci. Uważaj tam. Mocno obity.
Mam jednego killa.
Zabiłeś go? Nice.
Wiem. A ty masz jakiegoś killa?
No ja mam cztery.
Aha. No to nie no. Wiem, typie, że nice, bo miałem minigana, no to... Z minigunem... No kurczę, czemu ja nawet nie mam jednej impulsywki?
Bo to tak bardzo nie lubisz tych impulsywek. I dwa. Czekaj na mnie, bo ja się muszę leczyć.
Tam skara.
Ok. Skara se weź, bo go lubisz.
Bardzo.
A to jest Gold Scar?
Wiesz, że mam full drewno. Nie, fioletowy. Dobra, jak my to wygramy. Masz parasolkę.
Wiem.
Dawaj do strefy.
Czekaj, bo ja się muszę... Bo mam siorpę. Co?
Ale szybko.
Czekaj, bo ja muszę...
Łódź, żeby nikt nam nie zniszczył tego launchpada.
Żeby czego nam nie zniszczył? Czekaj, chcesz siorpa mini? Czekaj, bo ja, ja muszę...
Nie.
Bo ja się muszę napić mojego soczku gumi jagodowego. Dobra, wskakuj pierwszy. I ja pilnuję pleców. Uuu. Mm.
Te drop tam jest.
O, to lecimy na dropa.
Nie, bo tutaj dużo typów przyjdzie. A chyba nie chcesz się strzelać.
Chcę mieć więcej fragów.
Albo... Dobra.
Nie żartuję. Jak będzie R P G, to mi daj, bo ja z tego R P G kokrzę. Gdzie jest zrzut niby?
No to jest ta, ta fajna pompa. No tam przecież na mapie nawet jest pokazana.
A no. A szybko biegniemy.
Pokazany.
Co jest?
Y,
Apteka. Karabin kompaktowy. Zacznę sobie wymienię. I... Typie mam dużo gumi jagodów. Patrz, co mam.
Gumia do... Y, przez sklepową sadybę wolałbym nie przechodzić.
A ja, mi to obojętne, czy przejdę, bo wygramy i tak i tak. Znasz tą rymowankę? Na przy... Na przypale albo wcale.
Y, też było. O, ja sobie grzybki.
Tak, zjedz sobie grzybka. Ja sobie jednego wezmę. Albo dobra, weź tego, ja sobie tego wezmę.
Dobra, mam sto na sto.
Czekaj, chodź tu, bo ja muszę rozpalić ognisko. <gasps> Grzybek.
Rozpalony już jest.
O, jak rozpalony. No. Dobra, y.
Mam trzy impulsywki, mogę ci jedną dać.
Ok. By the way, co? Gdzie by the way?
By the way. Chodź tutaj.
<laughs> Czekaj, bawię się w tego, y, jak on się, jak on miał, Jacoba.
Chodź szybko.
By the way, daj tą impulsywkę. No by the way.
Aha.
Co ty robisz? O nie, nie, nie.
Ciebie.
No.
Co się stało?
Nie, wyrzuciłem moją ukochaną broń. O, dziękuję.
Mm, dobra. To tak. Mm.
osiemnaście osób razem z nami, a ty dalej robisz tak.
Jest nadal jedna osoba.
Dalej jest live? U, no to ktoś ogląda.
Co?
Ktoś ogląda. Ej, to jest najgorsze, jak ten meteoryt. To ty?
E, co to ja?
Ale się tam strzelają. Strzelają się tam.
Jak?
Czy ty tak tam impulsówkę zrobiłeś?
Jak, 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 gdzie moja impulsywka? A i ukradłeś mi impulsywkę przecież.
A nie wykorzystałeś jej już?
Mm-mm.
Było. Przecież ja ją tam wyrzuciłem.
No, a ja ją podniosłem.
Przecież już ją wziąłeś. Wziąłeś ją. No to ją wykorzystałeś.
No, a ja jej nie mam, patrz. Mm.
Ale wiesz co, tam się strzelają.
Powiem ci coś, idziemy do nich.
Tam się strzelają.
Możemy z nimi...
Ej, typ, typ. On tam jest sam typ. Nie, dobra, dwóch. No i po co ja strzelałem? Boże. Masz jakąś snajperkę? Ej, mogę tą broń złotą?
E, e. Ok. A później mi ją oddasz.
Ty, ej, jeszcze typy do nich strzelają.
Masz. A później...
Ej, dobra, chodź, my uciekamy. Ej, my uciekamy, niech oni się strzelają.
Czekaj, tutaj przeczekajmy to w tym lesie.
Nie, chodź do strefy, niech oni się pos... Niech oni się tutaj zabiją.
Nie, bo ja tutaj mam fajną kampę.
Chodź. Oni, oni niech się strzelają.
A ja coś na wszelki biorę mój kompaktowy. Kochany.
Dobra, oni niech się tam strzelają, my stąd idziemy. Najlepiej normalnie. Lepiej się tam strzelają, my se idziemy. Normalnie najlepsza gra ever. Gdzie ty jesteś? Chodź tutaj.
Mm, czekaj, bo ja jem parówki.
Jeszcze się nie zabudowałeś, jeszcze dostaniesz jakąś snajperkę w głowę i tyle będzie.
Na przypale albo wcale.
Szybciej jedz tą parówkę. Tam się roboty.
<laughs> Ja mam jeszcze...
No tam roboty są!
Ale ja mam jeszcze dwie parówki.
Szybko!
No to może czekaj, jak mam szybko biec.
Szybko! Boże! Robot idzie. Muszę się jakoś skryć, żeby tutaj mnie nie zobaczył. Chodź tutaj, chodź. Przesuń się, przesuń się, przesuń się.
Czemu?
Idą, niech oni stąd. Dobra, chodź, chodź, chodź. Idziemy, idziemy.
O, mam snajperkę jakąś chociaż teraz. O nie, kolejny robot.
Rozwalamy tego robota, czy uciekamy?
Tylko nie wiem gdzie. Ej, typy.
Ej, dziesięć osób!
Gdzie? Ano. Ciu, ciu. Leży.
Typ czy robot?
Ty. Tego powaliłem. Ciu, ciu. Chodź tam.
Dobra, biorę mojego kompaktowego, kochanego. Czekaj, bo tutaj się nawet typy...
Leć.
Tutaj się typy strzelają.
No wiem.
Potem do nich podeszłem. Tylko niech ktoś z was spróbuje mi włożyć... Ej, uważaj, bo jakiś typ cię... No nie. A, typ.
Leży.
A i obok ciebie jest jeszcze jeden typ po tej, po tej drugiej. Nie tutaj, tylko po tej drugiej.
No. Ile tych typów tutaj jest? Boże, ile ich tutaj jest niby? Ja.
Więc mi się nawet nie opłaca walczyć.
Nie masz kogoś, żeby zaprosić?
Mm, ale bym musiał zakończyć live'a. Czyli zakończamy. Dobra, to się z wami żegnamy. Na razie i cześć.